Biorąc pod uwagę, że mamy tu do czynienia z dość niecodziennym rodzajem odcinka, stwierdziłem, że należy się wam odrobina kontekstu. Chodzi tu mniej więcej o to, że jeżeli z jakiejś przyczyny nie obserwujecie naszych mediów społecznościowych, to z dużym prawdopodobieństwem umknęła wam informacja, zgodnie z którą w ubiegły weekend byłem obecny na konwencie fantastyki w Koninie. Powinienem chyba w tym miejscu zaznaczyć, że w żadnym razie nie było to ogromnej skali wydarzenie, ale skłamałbym, gdybym powiedział, że KoKon nie zapadł mi w pamięć. Szczególnie, że w zasadzie była to pierwsza nadarzająca mi się okazja, aby wygłosić własną prelekcję. Nie wspominając już o zaszczytnej randze jurora w konkursie cosplayu. Niestety jako gość nie doświadczyłem wszystkiego, co KoKon miał do zaoferowania, ale zdołałem na przykład znaleźć miejsce siedzące podczas wywiadu z autorami kanału Grupa Filmowa Darwin, a nawet zrobić sobie z nimi kilka zdjęć, czy też zamienić kilka zdań. Jednakże nie ukrywam, że najbardziej kluczowym wydarzeniem tamtego dnia, przynajmniej jak dla mnie, była rzeczona wcześniej prelekcja. Już na długo przed wjazdem miałem w planach nagrać ją i opublikować na kanale. Dlatego też niniejszym zapraszam Was na pierwszą w historii powtórkę z prelekcji innego medium w nieco poprawionej wersji. Życzę zatem miłego seansu i mam nadzieję, że usłyszycie mnie już za chwilę.
Otóż Słowianie jako nasi przodkowie wierzyli w szereg sił natury, które przybierały w ich oczach humanoidalne formy. Zdecydowałem się, że chyba najlepiej to przedstawić, podzielę to po prostu na segmenty, których dotyczyły właśnie wierzenia Słowian, czyli wodę, powietrze, las i to nagle znikąd się pojawia dom i upiory. A są to dość istotne aspekty, ponieważ do upiorów pojawiło się wszystko to, co byłoby w kategorii inne, co się nie zapisywało do poprzednich. A dom jest już również bardzo szczególnym miejscem w życiu Słowian i uznałem, że warto byłoby wyszczególnić demony, które żyły w domu i wbrew pozorom nie były tak negatywnie nastawione względem ludzi, jak mogłoby się wydawać. Dlatego zaczniemy naszą podróż od wody. Woda dla Słowian była o tyle istotna, iż zgodnie z mitem kosmogonicznym, czyli założycielskim całego świata, uważali oni, iż wszechświat wyłonił się z Wielkiego Morza, na którym pierwszy Bóg stworzył swoich synów, czyli Welesa i Peruna. W innych przekazach to mówi się też Czarnoboga i Białoboga, którzy z kolei stworzyli pierwsze lądy. Dlatego też tak mocno spłyciłem całą tę historię, ale już mniej więcej mam ograniczenie czasowe, więc muszę tak niestety robić. Tak czy inaczej demony słowiańskie funkcjonowały w wodzie, ponieważ była to dla Słowian domena magiczna, domena oczyszczająca, uzdrawiająca. I dlatego też zamieszkiwało ją wiele istot, takich jak choćby znany wam może skądinąd utopiec.
Była to istota potępiona. Z założenia, zgodnie z religiami Słowian, większość demonów była właśnie istotami potępionymi. Uważano też czasami, że topielcami stawali się ludzie, którzy po prostu zginęli w jakichś niewyjaśnionych okolicznościach lub raptownie ich życie zostało przerwane, a czasami w niektórych przypadkach podejrzewano też, iż stawały się nimi na przykład dzieci przeklęte przez własne matki. Jest to o tyle ciekawe, że Słowianie w zależności od regionu funkcjonowania mieli różne nazwy na tę istotę. Tu przytoczę może kilka. Na Rusi nazywano ich na przykład Wodianoj, ludy ugrofińskie nazywały je wodnikami, nasi sąsiedzi Ukraińcy nazywają je wodniki, tylko że przez J po prostu, to się bardzo podobnie wymawia. Generalnie wodniki znane z mitologii są właśnie po prostu jednym z przedstawień utopców. Były to istoty złośliwe względem ludzi, dosyć różniła się ich moce w zależności od miejsca, w których funkcjonowały. W niektórych przekazach potrafiły one zatapiać całe przeprawy wodne, podczas gdy w innych dochodziło do takich sytuacji, że przynosiły powodzie całe. A oczywiście znajdowanie się blisko brzegu w momencie, w którym w świętej, zdaniem Słowian, rzece mieszkał utopiec, nie było dobrym pomysłem. W związku z czym, jak sobie radzili nasi przodkowie? Otóż uważa się, iż składali oni po prostu utopcom ofiary. Teorie są różne, jedni uważają, iż składali im oni chleb i sól, czyli klasyka, podczas gdy inni uważają, iż czasami składało się im drób, a jeszcze są nawet podania, zgodnie z którymi bodajże na Rusi również, oni mieli najwięcej podań na temat tych istot, kupiono całego konia, któremu następnie przywiązano do głowy kamień i utopiono w rzece, aby obłaskawić wodne bóstwo. No i to by było na tyle w kwestii utopców, bardzo nieprzyjemnych istot, i przejdziemy do nieco bardziej przyjaznych ludziom stworów, choć też nie do końca, przynajmniej nie dla męskiej części widowni, rusałki zwane również boginkami. Były to również demony wodne, niemniej jednak występowały ich odmiany górskie, leśne, polne. Były to demony występujące w wielu obszarach słowiańskiego świata. Wyróżniały się przede wszystkim zielonymi, długimi włosami i oczywiście chodziły w stroju Ewy przez większość czasu, urzekając młodych mężczyzn swoim pięknem, czasami śpiewem. Niemniej jednak spotkania z takimi rusałkami były zwykle dość nieprzyjemne, choćby ze względu na fakt, iż rusałki, gdy już złapały mężczyznę w swoje sidła, zadawały mu zagadki. I w zależności od tego, jak podeszło się do tej zagadki, czyli jeżeli na przykład znało się odpowiedź, no to wychodziło się jeszcze cało, lub jeżeli się podało trudniejszą zagadkę, wychodziło się cało. Jednak jeżeli rusałka znalazła ofiarę, która nie była w stanie udzielić odpowiedzi, no to wtedy została, zgodnie z niektórymi przekazami, załaskotywana na śmierć. Nie jestem do końca pewien, jak to wyglądało, podejrzewam, że przez niedotlenienie organizmu, ale tak wyglądał los osób, które nie znały odpowiedzi na zagadki. Warto nadmienić, że jeżeli udzieliło się prawidłowej odpowiedzi, to wtedy można było taką boginkę wziąć sobie za żonę. Tylko tak się akurat składa, że po nadejściu chrześcijaństwa na nasze tereny mit boginki nieco uległ zmianie i okazało się, że jeżeli weźmie się boginkę za żonę, to wtedy rodzą się z tego związku szkaradne dzieci, więc zdecydowanie nie warto wiązać się z demonami, tak przynajmniej wykazuje Kościół katolicki. Z ważniejszych kwestii to chyba tyle, jeśli chodzi o rusałki. Wypadałoby też wspomnieć, że w większości przypadków nie były one negatywnie skierowane w stosunku do ludzi. Często bywają mylone z następnym demonem, o którym powiem, przez co właśnie ich renoma nieco traci. A demon ten to mamuna. Jeżeli słyszeliście, jeżeli już pamiętacie jeszcze, jak przed sekundą mówiłem o tych szkaradnych dzieciach, otóż mamuny były demonami, które miały podmieniać dzieci, czyli podmieniały piękne, młode dzieci Słowian na własne szkaradne. Uważa się obecnie, iż mamuny były generalnie mechanizmem obronnym wśród społeczności wczesnych Słowian, który miał uzasadniać generalnie pozbywanie się niepełnosprawnych dzieci. Nie jest to przyjemna kwestia nie jest to przyjemny element naszej historii, ale nie możemy tego ukrywać. Mamuny były traktowane jako uzasadnienie, ponieważ jedyną metodą, zgodnie z mitami, aby pozbyć się mamuny, a raczej pozbyć się podmieńca i odzyskać własne dziecko, było zostawienie go w lesie. Uważano właśnie, że mamuny to tak przedstawiane były jako brzydkie, stare kobiety z obwisłymi piersiami, które porywały właśnie dzieci. Nie wiadomo, co z nimi robiły. W niektórych przekazach je po prostu zjadały, podczas gdy w innych je pielęgnowały i oddawały, gdy tylko usłyszały płacz własnego. Jeśli chodzi o demony wodne, to mamy jeszcze jednego delikwenta, czyli błędne ogniki. Jest to już o wiele ciekawszy demon, ponieważ o wiele ciekawszy niż mamuny, ponieważ one generalnie były mechanizmem obronnym, podczas gdy błędne ogniki były już czysto magiczną istotą, która w zasadzie nie wiadomo czym do końca była. Zgodnie z niektórymi przekazami były to dusze niewinnych dzieci, które sprawiały psoty podróżnikom, podczas gdy inni uważali, iż były to wręcz przeciwnie, dusze okrutnych mężczyzn, którzy, i to jeszcze skąpych mężczyzn, którzy chowali swoje skarby i sprowadzając ludzi na bagniska, usiłowali właśnie ochronić swoje bogactwo przed niepowołanymi rękoma.
Są różne przedstawienia błędnych ogników, niemniej jednak w większości przypadków były one, uważa się, iż nie czyniły one krzywdy ludziom celowo, a jedynie było to rezultatem po prostu ich natury. Dlatego też nie były one traktowane jako złe demony, a raczej takie upierdliwe, jeżeli mielibyśmy kolokwialnego języka użyć. I to by było na tyle, jeśli chodzi o kwestię wody. Następnym elementem, który jest dość istotny w kontekście Słowian, jest las. Było to miejsce, w którym wielu z nich zbierało żywność, a zatem pełniło w ich życiu bardzo istotną funkcję. I nie ma co się dziwić, że również i w lesie znajdowało się wiele niebezpiecznych istot, a na czele ich stał między innymi leszy i dobrochoczy, czyli jego odpowiednik z Ukrainy. Były to demony lasu, bardziej duchy ochronne lasu. Nieco później po nadejściu chrześcijaństwa nabrały one roli demonicznej. Niemniej jednak ich działalność skupiała się przede wszystkim na ochronie lasu. Zdarzały się historie, że leszy odnajdywał podróżników zagubionych w lesie i wtedy pomagał im z niego wyjść. A pojawiały się również i takie przekazy, że bandyci, którzy na przykład napastowali tamtejszą zwierzynę lub wręcz przeciwnie, usiłowali wycinać fragment lasu, byli przez niego bezlitośnie mordowani. Leszy w znacznej większości przekazów był traktowany jako taka moralnie mieszana istota w zależności od okoliczności. I tym ciekawiej brzmi jego właściwie ekwiwalent ukraiński, czyli dobrochoczy. Był to bowiem również duch lasu, niemniej jednak on zajmował się o tyle fauną, co raczej jego florą. Jego najbardziej interesowało dobrochoczych dobro drzewostanu leśnego. Warto wspomnieć, że uważa się obecnie, iż dobrochoczy, zgodnie z jego przedstawieniem jako wysokiego mężczyzny pokrytego korą, mchem i generalnie leśnymi atrybutami, był znany przede wszystkim jako, obecnie jest właściwie znany jako słowiański Ent. Jeżeli kojarzycie może trylogię Władcy Pierścieni, taka nieznana seria filmów, to właśnie mamy również nasze słowiańskie odpowiedniki, warto o tym pamiętać. I teraz ciekawostka. W pewnym momencie naszej historii na tereny obecnej Polski wkroczyło chrześcijaństwo i wówczas imię Leszego przybrało zupełnie inną naturę. Niegdyś nazywano go laskowcem, wilczym pasterzem, borowym bądź, uwaga, Borutą. I jak się okazało, Boruta zostało przejęte przez chrześcijaństwo i stanowi do dzisiaj jedno z imion diabła, a w rzeczywistości było to po prostu jedno z imion leśnego ducha, który zajmował się ochroną lasu i podróżujących w nim ludzi.
Warto nadmienić, że istniał sposób, aby leszy nie atakował podróżników i było to po prostu składanie mu ofiar z zwierzyny, nie ze zwierzyny leśnej, tylko po prostu ze zwierzyny hodowlanej, takiej jak podobnie jak w przypadku utopca składano mu w ofierze drób lub chleb z solą i w takiej sytuacji leszy nie miał problemu i przyjmował po prostu myśliwych do lasu. Najczęściej właśnie myśliwi składali mu ofiary, ponieważ to oni najwięcej czerpali zysków z eksploatacji lasów. No cóż, to by byłoby na tyle, jeśli chodzi o Leszego, ale pojawia się teraz inny, bardzo ciekawy demon, o którym chciałbym, żebyście usłyszeli. Baba Jaga. Pewnie wszyscy z nas znają bajkę o Babie Jadze, jako o złej wiedźmie, która podejmuje się różnych występnych czynów. Chodzi generalnie o to, iż na tereny nasze wkroczyło chrześcijaństwo, ten motyw się bardzo często będzie przewijał i postać Baby Jagi, która niegdyś miała być postrzegana jako połączenie bogini Dziewanny i Marzanny, czyli bogini łowów oraz bogini zimy i śmierci, która była niegdyś jedną postacią, została po prostu zdegradowana do rangi demona opiekującego się lasem lub w późniejszym okresie atakującego podróżnych, podobnie jak leszy czy też właśnie Boruta. Niestety nie wiadomo więcej na temat początków wiary w Babę Jagę. Uważa się, iż w większości mity te opierały się na historiach o zielarkach żyjących gdzieś na uboczach społeczności, które w miarę upływu czasu zostały przeistoczone w wiedźmy. I właśnie pierwotny archetyp wiedźmy stanowiła Baba Jaga. Myślę, że warto wspomnieć, iż mitologie innych ludów pełne są bardzo podobnych postaci do naszej słowiańskiej Baby Jagi. Na przykład Niemcy mają swoją Frau Holle, Rumuni Wi Babę, Węgrzy Bogorkań, Włosi Befanę, a religioznawcy wskazują nawet na podobieństwa łączące Babę Jagę z Aży, czyli smokiem ze staroirańskich wierzeń. Jest to więc bardzo zakorzeniona w słowiańskiej kulturze postać, która jednak zatraciła swój oryginalny wydźwięk i to chyba już niestety na zawsze. Teraz demon, który bardzo mnie osobiście zainteresował, gdy powtarzałem sobie jego historię. Otóż bies. Dla większości z nas bies jest po prostu jednym z synonimów do diabła. Niemniej jednak, jak się okazuje, istota ta wżyła w słowiańskiej kulturze na długo przed przybyciem chrześcijaństwa. Było to o tyle ciekawe, iż w naszych mitach pojawiały się historie o tym, że bies stoczył niegdyś bitwę z jednym z bóstw żyjących w niebie, nie wiadomo z jakim. Kroniki tego nie podają, niestety są to kroniki katolickie, ale stoczył walkę z jednym z bóstw żyjących w niebie i w wyniku tej walki spadł i zaczął po prostu utykać na nogę.
W wyniku tego, gdy na nasze tereny przyszło chrześcijaństwo, siłą rzeczy okazało się, iż bies został połączony z chrześcijańskim Lucyferem, czyli właśnie upadłym aniołem. Stąd też przedstawienia rogatej postaci z kopytami i ogonem wynikają w 100% z naszego przedstawienia biesa. I dzisiejsze wyobrażenie szatana jako właśnie takiej istoty o czarnej czy też czerwonej skórze są rezultatem słowiańskich wierzeń, które zostały inkorporowane do wiary chrześcijańskiej. Warto wspomnieć, iż biesy w oryginalnej wersji mitu o nich miały możliwość wnikania w konkretne osoby, a nawet kierowania ich działaniami. W wyniku czego mogły sprowadzić na ludzi chorobę, sprowokować ich do samobójstwa, a nawet, jeśli dobrze widzę, innego haniebnego czynu. Niemniej jednak wierzenia o czartach i biesach w miarę upływu lat stały się już o wiele bardziej rozmyte w odróżnieniu do tego oryginalnego mitu. Niestety, ale w dzisiejszym świecie biesy są po prostu jednym z synonimów diabła. Nie wiemy wiele na temat tego, na czym opierał się proces zbiesienia, choć można sugerować, iż przypominało on w pewnym sensie opętanie, jakie znamy właśnie dzisiaj w katolickiej nomenklaturze. Z ciekawszych rzeczy... Od właśnie reliktem tego wierzenia jest przymiotnik zbiesiony. Jeżeli któraś z waszych nestorek rodu kiedyś powiedziała, że ktoś zachowuje się jak zbiesiony, to prawdopodobnie nawiązywała do tego. I to by było na tyle w kwestii demonów lasu. To są również przedstawienia z gry Wiedźmin 3, która faktycznie przedstawiła go dość adekwatnie do wierzeń. I teraz przejdźmy już do kwestii demonów powietrza. Powietrze było o tyle istotne w wierze Słowian,